Witam serdecznie na podcaście, tym razem o pstrągach. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tym, bez czego moim zdaniem nie da się skutecznie łowić pstrągów, szczególnie tych większych, czyli o podstawach. Cała Polska ruszyła na pstrągi, co chwilę na forach i Facebooku wpisy, jaka przynęta, na co teraz biorą, jaka żyłka, jaki kij. Ale zapomina się o tym i według mnie niedostatecznie mówi, że na skuteczne łowienie tych ryb wpływ ma wiele czynników, od podejścia do wody, właściwego ustawienia się do rzutu, wyboru odcinka rzeki, a często nawet określonego brzegu, czy samej strategii łowienia. To wszystko składa się na końcowy sukces. Od ponad dwudziestu lat ganiam za tymi rybami. Jeśli chcecie posłuchać, to opowiem Wam trochę o pstrągach i od czego według mnie należy zacząć, żeby świadomie łowić te ryby i może wyeliminować jakieś takie błędy, które być może mm, przeszkadzają Wam w złowieniu fajniejszych ryb tego gatunku. Oczywiście yy, odnoszę się tutaj do mniejszych rzeczek, strumieni. Yy, łowienie w dużych rzekach to trochę inna para kaloszy. Yy, Wędkarstwo nie jest nauką ścisłą i od każdej reguły znajdą się wyjątki. Yy, Także nie jest powiedziane, że zachowując się zupełnie inaczej nie osiągniecie jakiegoś e, przypadkowego sukcesu. Natomiast też warto się zastanowić za każdym razem, kiedy taka sytuacja ma miejsce, co miało na to wpływ, bo w ten sposób szybciej się uczycie i łatwiej dochodzicie do wniosków, a i później ten czas decyzji, jak podejść do łowiska, jak rzucić, z którego miejsca rzucić, jak poprowadzić, się skraca. Po prostu robicie to instynktownie. Pstrąg przede wszystkim potrzebuje mieć zapewnionych kilka potrzeb. To jest odpowiednie natlenienie, dostęp do pożywienia, bezpieczeństwo. I te czynniki mają wpływ na to, jak on się zachowuje, jakie miejsca zajmuje, jakie stanowiska w danych warunkach, przy określonym stanie wody, porze roku, dostępności pokarmu. Ale to nie temat na ten podcast. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć trochę o tym, co pstrąg widzi, jak może widzieć wędkarza i co my możemy zrobić, żeby już na wstępie nie zrobić kardynalnych błędów i nie pozbawić się szansy na złowienie ciekawszej ryby. Pstrąg jest rybą bardzo płochliwą, o dobrym wzroku, rozróżnia kolory i jego oczy są wrażliwe na światło. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, jak postrzega on świat poza wodą i jaki to ma wpływ na nasze zachowanie, czy powinno mieć wpływ na nasze zachowanie, to co obserwuję gdzieś patrząc na inne osoby łowiące ryby, czy przeglądając filmiki na YouTubie.
Naszym zadaniem jest zmaksymalizowanie swoich szans. I sprawą oczywistą jest, że dużo łatwiej jest złowić niespłoszoną rybę niż taką, która przechodzi w tryb obronny, zaprzestaje żerowania, szuka miejsca, szuka kryjówki. Jest po prostu zaalarmowana niebezpieczeństwem. Jeśli chodzi o to, w jaki sposób pstrąg postrzega ten świat poza wodą, to gdybyśmy sobie narysowali taki stożek wychodzący od jego oczu o, średni, o kącie około stu stopni, to jest to takie pole jego widzenia nad wodę i ono załamuje się przy kontakcie z powierzchnią, dając nam takie ślepe pole, jeśli chodzi o otoczenie, które wygląda jak taki trójkąt ostrokątny dziesięć z kątem dziesięć stopni wychodzącym od wody. To oczywiście jest, dotyczy gładkiej powierzchni i tak dalej. No, nie każdy jest fanem matematyki, ale co to dla, znaczy dla nas? Znaczy to dla nas, że jeśli stoimy na przykład dwadzieścia centymetrów nad ziemią, mamy metr osiemdziesiąt, to jesteśmy widoczni dla ryby z około dwunastu metrów. Jeśli pochylimy swój profil i będziemy znajdować się nad lustrem wody w wysokości półtorej metra, to jest już dziewięć metrów, czyli jakby trzy metry bliżej możemy teoretycznie podejść do ryby. Trzeba też wziąć pod uwagę, że pstrąg może podążać za przynętą i wtedy co widzi również się przesunie. I to przed rzutem również trzeba się nad tym zastanowić, czy w takiej sytuacji będziemy dalej dla ryby niewidoczni. Teraz wydaje się to Wam pewnie taką przesadzoną trochę sprawą, natomiast nabiera to zupełnie innego wymiaru, kiedy macie namierzoną wielką rybę i chcecie się do niej dobrać i wtedy analizujecie każdy aspekt tego, jak ustawić się, jak podejść do miejsca, w jaki sposób poprowadzić, żeby zmaksymalizować tą swoją szansę na branie, szczęśliwy hol i tak dalej. To, że ryba nas zauważy, często jest właśnie przyczyną tego, że zaprzestaje pogoni. Nie zawsze jest to, jest powodem to, że uznała przynętę za coś niejadalnego. Wpływ na to, jak łatwo ryba może nas dostrzec, jest oczywiście zależny od takich czynników jak przejrzystość wody. I tu jest oczywiste, że jeśli woda jest mniej przejrzysta, to łatwiej nam tą rybę podejść bliżej.
Głębokości, na jakiej stoi ryba. Wbrew pozorom ryba stojąca głębiej widzi nas z większej odległości niż ta stojąca pod powierzchnią. Tafli wody, czy jest ona gładka, czy ryba jest ustawiona na przykład w bystrzu, czy jest wiatr albo deszcz, który dodatkowo zakłóca ten obraz. Czy jesteśmy ustawieni na tle innych przeszkód? Jeśli stoimy na tle drzew, skarpy, trzcin, z pewnością jesteśmy mniej widoczni dla ryby niż jeśli stoimy na płaskim brzegu i jesteśmy dodatkowym drzewem. I ważne jest również to, czy poruszamy się na tym brzegu, czy wykonujemy jakieś ruchy, czy wykonujemy powoli, czy, czy jakoś dynamicznie. Podobnie jak nam łatwiej jest zauważyć uciekającą rybę na przykład, pstrąga, tak samo rybie łatwiej jest zauważyć coś, co wykonuje jakiś bardziej dynamiczny ruch. Dlatego też ważne jest i rzucanie, i operowanie kijem podczas prowadzenia przynęty, i też nasze właśnie zachowanie, poruszanie się na brzegu, podejście do tego brzegu, czy robimy to spokojnie, czy, czy podchodzimy szybko. Czyli wygląda to tak w teorii, że sprawa jest prosta, wystarczy rzucić na dwanaście metrów, więcej niż dwanaście metrów i nie trzeba się kryć. No ale tutaj cały, pojawia się cały problem, bo na małych rzekach i strumieniach z uwagi na budowę miejsc praktycznie nie da się wykonywać tak długich rzutów, poza jakimiś długimi prostkami. Natomiast też zmienność nurtów nie zawsze pozwoli nam na takie poprowadzenie przynęty optymalne, jakbyśmy chcieli z tak dużego dystansu. Ciężej jest też ustawić na przykład woblera przy większym dystansie, żeby chodził on tak, jak chcemy. Dlatego musimy sobie dba, pomagać w osiągnięciu tego sukcesu poprzez dbanie o takie szczegóły. Co możemy zrobić, żeby ułatwić sobie podejście do tej ryby i w związku z tym dać sobie większą szansę na jej złowienie? Możemy zacząć już od samego ubioru. Stonowane kolory, gdzieś tam podobne do tła, na którym będziemy widoczni, na pewno wpływają na to, że ryba mimo tego, że nas zauważy, może nas nie, o, nie uznać za niebezpieczeństwo lub może nas po prostu nie zauważyć. Wiadomo, że woda mm, nigdy nie jest stuprocentowo czysta, nie jest też, nie jest też gładka.
W stu procentach, więc taki element może dać nam tą możliwość, że ten metr, dwa bliżej podejdziemy i czasami to jest wystarczające. Starajmy się unikać jaskrawych elementów wyposażenia, czyli jakieś jaskrawe kurtki, czapki, to generalnie uważam, że działają na niekorzyść wędkarza chcącego złowić większą rybę, bo o ile da się to zrobić, bo są pewne warunki, że ryba nie jest w stanie nas dotrzeć, dostrzec, stoi gdzieś pod burtą, jest przykryta z tej strony, tak naprawdę nie jesteśmy widoczni na tym brzegu. Natomiast w innym miejscu już dla ryby stojącej na środku nurtu albo pod drugim brzegiem będziemy widoczni. Dlatego też sami odbieramy sobie szansę na część brań. Kolejna rzecz to powolne poruszanie się. Już w okolicy brzegu, podchodząc do niego, starajmy się nie wykonywać gwałtownych ruchów, bo to może zaalarmować rybę, może oznaczać dla niej niebezpieczeństwo, zaprzestanie żerowania, poszuka kryjówki i, i będzie nam taką rybę niezmiernie ciężko złowić. Starajmy się szukać jakiegoś pokrycia na brzegu, czyli drzewa, trzciny, skarpa. To wszystko pomaga nam się ukryć przed wzrokiem ryby. Dodatkowo niska sylwetka, jakieś kucnięcie. Jeśli brzeg jest płaski, możemy spróbować rzucić, z więk- nie podchodzić pod sam brzeg, tylko rzucać z większej odległości. To są elementy, które często wpływają na ostateczny sukces. Pstrągi boją się również zagrożeń z powietrza. Mało osób zwraca na to uwagę, czy rzuca cień na wodę. Jest to błąd, który można łatwo wykasować wyborem odpowiedniego brzegu lub właściwym ustawieniem, na przykład trochę dalej od brzegu lub ustawieniem się tak, żeby nasz cień pokrywał się na przykład z cieniem drzewa, które już jest rzucane. Zwłaszcza latem jest to częste, że pstrągi potrafią się rano ustawiać pod jednym brzegiem, a wieczorem pod drugim, w zależności od prześwietlenia wody. Zimą ma to troszkę mniejsze znaczenie, bo słońce tak mocno nie operuje, ale również warto zwracać na to uwagę, bo nasz cień niekoniecznie to, że my spłoszymy gdzieś tam z płytkiego odcinka jakieś drobne ryby, może mieć już wpływ na to, że większy pstrąg stojący niżej czy wyżej będzie zaalarmowany przez zachowanie tych ryb, które koło niego przepłyną.
Starajcie się cicho podejść do brzegu. Nie kopać po gałęziach, jakichś konarach, korzeniach, nie łamać gałęzi, nie trzaskać, jeśli mamy, nie wiem, przymrozek, zmrożony śnieg, starać się tak chodzić, żeby, żeby nie trzaskać za bardzo tym, bo to również wielokrotnie obserwowałem ucieczki pstrągów przy jakimś nieostrożnym kopnięciu czy strzeleniu właśnie takim zmrożonym śniegiem. Jeśli macie na przykład wysoki brzeg, jakąś stromą skarpę, na dole jest półka, lepszym rozwiązaniem jest zejść bliżej wody, mimo że będziecie bliżej ryby, mając tą skarpę za sobą, niż poruszanie się górą, wysoko nad wodą, z, będąc na otwartym widoku. Na koniec trochę o tym, jak ja patrzę na łowienie tych ryb i co warto wiedzieć o niepisanych zasadach, gdy zaczynasz przygodę z kropkami. Pstrąg jest rybą lubiącą samotność. Na małych rzekach przejście innego wędkarza może załatwić sprawę złowienia sensownej ryby na spory czas. To też jest pewien element strategii, dotarcie do miejsc, które nie były obławiane lub bycie pierwszym na danej miejscówce. Starajcie się wypuszczać wszystkie pstrągi. Większość małych rzek nie jest w stanie utrzymać presji legalnie łowiących wędkarzy, a kilku skutecznych pstrągarzy potrafi wyrybić z miarek odcinek małej rzeki zgodnie z limitem w jeden sezon. Starajcie się nie trzymać ryb nad wodą więcej niż to potrzebne. To jest czas na wyczepienie czy zrobienie sobie zdjęcia, gdy, to oczywiście kiedy ta ryba jest warta tego, żeby ją sfotografować. Nie ma sensu robić sobie zdjęć z malutkimi pstrągami. Przytrzymajcie ją w wodzie zaraz po holu, zwłaszcza jeśli to większa ryba i chwilę, chwilę wam chodziła na kiju. Zanim ją wyjmiecie, niech zostanie sobie w podbieraku, trochę się uspokoi. Dajcie jej trochę odsapnąć, wy możecie sobie przygotować wtedy rzeczy do zrobienia zdjęcia, czy, czy szczypce wyciągnąć do wyczepienia. Trzeba sobie zdać sprawę z tego, że catch and release nie jest bez wpływu na nasze wody. Więc należy to robić z głową, żeby jak największe szanse miała ta ryba przeżycia. No bo jeśli chcemy łowić duże pstrągi, no to te małe i średnie muszą, muszą dorosnąć, dlatego trzeba się z nimi właściwie obchodzić, żeby miały szansę urosnąć sobie dalej. Starajcie się dobierać sprzęt, jego moc do wielkości łowianych ryb, ale potencjalnych tych dużych ryb, które możecie mieć na kiju. Oczywiście trzeba to przełożyć też na przynęty, które stosujecie i tak dalej. Natomiast starajcie się jakby łowić takim zestawem, który pozwoli wam operować tymi przynętami, które są zasadne gdzieś tam ze względu na wodę, porę roku, czy to, co chcecie zaimitować.
Ale też dadzą Wam jakiś tam zapas bezpieczeństwa. No i oczywiście warunków, jakie, jakie macie na rzece. To jakby bardziej układa się w całość, kiedy będziecie już mieli namierzone te duże ryby w swoich wodach i będziecie polować na konkretne osobniki. Wtedy już konkretnie dobierając pod miejsce i tak dalej, wtedy dopiero zwrócicie na to uwagę albo po pierwszej dużej rybie, która w jakiś tam sposób z wami wygra na przykład. Starajcie nie chwalić się rzekami i odcinkami w internecie. Nie ma to w tym żadnej chluby, a musicie sobie zdać sprawę, że nie każdy ma takie samo podejście do łowienia jak wy. Zmasowany najazd na wasze wody może sprawić, że w kolejnych sezonach będzie wam ciężko samotność nad wodą lub nawet miarowe ryby. Niestety takie mamy realia w Polsce. Czasami niektóre rzeczy lepiej zostawić dla siebie. Jeśli spotkacie innego wędkarza obławiającego miejscówkę, starajcie się nie wchodzić mu na głowę, nie podchodźcie na sam brzeg, zagadnijcie gdzieś tam z większej odległości, ale jak już sobie obłowi, skończy łowić. Dlatego, że być może on poluje na jakąś ładną rybę, którą przed chwilą wyszła albo którą ma namierzoną. Wasze podejście, mimo że w dobrych intencjach, może zepsuć mu szansę na złowienie tej ryby. Zapytajcie, w którym kierunku idzie, czy w dół, czy w górę, gdzie zaczął, po to, żebyście nie dublowali się na odcinku, nie wchodźcie bezpośrednio przed niego, to jest naprawdę bardzo słabe. Jeśli obaj musicie iść w tym samym kierunku z jakichś tam względów, bo idziecie do auta albo taki, takie macie to założenie, to postarajcie się podzielić się tym odcinkiem. Lepiej łowić sobie w spokoju na trochę krótszym odcinku, niż ganiać się co chwilę, co miejsce i, i wyprzedzać. W ten sposób ani wy nie połowicie sobie tak jak chcecie, ani on. Starajcie się nastawiać na trochę większe ryby danego gatunku. Świadomie wybierajcie miejsca, w których one mogą być, jak i przynęty. Czasami tutaj również tą selektywność można spróbować uzyskać poprzez zastosowanie trochę większej przynęty. Nie brodźcie zimą po strumieniach, możecie zniszczyć efekty tarła, dlatego no i też w małych rzeczkach uniemożliwiacie często złowienie czegokolwiek innemu wędkarzowi. Posprzątajcie po sobie, zabierzcie kawałki żyłki, opakowania po przynętach czy jedzeniu. Życzę Wam samych sukcesów nad wodą i wypuszczeniu w zdrowiu ładnego pstrąga. Podlinkuję Wam jeszcze fajny materiał, który znalazłem, on jest w języku angielskim, Natomiast bardziej jakby rozbudowuję to zagadnienie, jak widzi pstrąg. Jeśli Was to interesuje, a myślę, że warto się dowiedzieć więcej o mm, przedmiocie swoich poszukiwań, to zachęcam, żebyście sobie zobaczyli. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubujcie, żeby nie przeba-, nie przegapić kolejnych podcastów. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam w komentarzach albo na instagram kropka com o rybach. Trzymajcie się, na razie.